Dzisiaj opowiem o kulach, które są na wieżach kościelnych, ratuszowych, pałacowych. Jako wytwórca takich kul myślę, że coś ciekawego Wam przekażę. Kule przeważnie były wykonywane z miedzi, a to ze względu takiego, iż miedź jest bardziej odporna na zmiany temperatur i jest też bardziej kowalna. Zdarzają się kule z mosiądzu i też kule z cynku, z tytancynku. Z mosiądzu kula, jeżeli jest dobrze wykonana, wytrzyma naprawdę 200-300 lat, a z tytancynku nie za bardzo, ponieważ po jakimś tam czasie, po kilkudziesięciu latach już zaczyna się kruszyć. Jeżeli widzicie kulę na kościele, pałacu, ratuszu, jej prawidłowa nazwa to banbuła. A banbuła stoi na królu. Dalej opowiem, dlaczego król powinien być wykonany z drewna, czyli podstawa króla. Różne były sposoby wykonania banbuł i też różne były średnice. Nieraz było tak, iż średnicę wyznaczała średnica krążka blachy, jaki był dostępny. Nieraz są kule o średnicy ponad 1,5 metra, ale od spodu nie zobaczycie, jak one są wykonane, ponieważ są dosyć wysoko. Dawniej wydaje mi się, iż każdy zleceniodawca chciał mieć tą kulę jak największą i teraz też tak jest, chociaż najbardziej tak schodzą kule o średnicy 400, 500 do 600 mm. Nieraz kształt banbuły zależał od tego, jak to się mówi w brązownictwie, no tak się urodziło. Jaka była forma zbliżona, jaki zamek dało się technicznie wykonać, czy była zaklepywana, czy ten saterunek był zawijany na maszynie, czy był oklepywany, czy to było lutowane. Przeważnie to zależało od wykonawcy, czyli od drykiera bądź od dekarza, bo niektóre kule były wyklepywane ręcznie, a klepanie takiej kuli ręcznie jest możliwe, no ale jest bardzo pracochłonne. Kule też były lutowane z części, czyli wyklepywano takie listki na zasadzie jak jest globus składany i potem to lutowano przeważnie na cynę, na zakładkę albo na styk po prostu, a do środka dając wzmocnienie. Według sztuki brązowniczej banbuła, kula czy jakiś inny element sztycy, wieżyczki, powinien być wykonany na formie drewnianej, dlatego iż na drewnie materiał się nie przecienia, jest tylko walcowany jednostronnie, forma się ugina, także jest taka zasada, żeby z jak największego materiału wykonać jak najmniejszy przedmiot. Inaczej jest na formie stalowej, gdzie drykuje się dociskowo, mocno i kula wykonana na takiej formie stalowej, jak teraz robię, będzie bardzo cienka, ścianka będzie bardzo przecieniona i też kula będzie dosyć agresywnie wytworzona, przez to wiązania międzycząsteczkowe będą popękane i żywotność takiej kuli będzie dużo, dużo, dużo mniejsza. Tutaj widzicie banbułę, na którą zużyłem krążek o średnicy 560 mm, ale gdyby forma była metalowa, twarda, wtedy krążek byłby mniejszy o 8 cm, ponieważ blacha by się rozciągała i nie miałbym gdzie zgubić tego materiału. Przedmiot jest łatwiej zrobić na formie metalowej, twardej, ale jest to kosztem jakości, grubości i trwałości. Były takie przypadki, że trafili mi się klienci i nie zamówili kuli, ponieważ gdzieś tam u konkurencji kula wykonana na formie stalowej jest tańsza o 600 zł. Na nic moje tłumaczenia, że kula wykonana starym, tradycyjnym sposobem wytłaczania obrotowego wytrzyma 300 lat. Odpowiedź klientów była zawsze taka sama. My tylko dajemy gwarancję na 5 lat. A co potem? To już nie nasza sprawa. Ale zdarzają się wykonawcy dachów, którzy przyjeżdżają do mnie z daleka, z Gdańska, z Jasła, z Górnego Śląska, którym właśnie zależy na tej jakości, by ta kula była jak najgrubsza i wytrzymała jak najdłużej. Ale to są tacy fachowcy starej daty. Teraz powrócimy do kształtu i do wymiarów. Tutaj jest przykład elementu, który zleceniodawca zamówił u mnie, a było to z przeznaczeniem na meczet w Warszawie. Musiała być powtórka, gdyż nie zatwierdzono tej kropli, gdyż odbiegało od projektu o kilka milimetrów. Oni mają ścisłe wymagania co do kształtu. I trzeba było przerobić. Tak wyglądała wcześniej, przed przeróbką. Przeważnie jest tak, że taką zmianę elementów na dachu musi zatwierdzić konserwator zabytków. I też była ciekawa sytuacja z okolic Wrocławia, gdzie młoda pani konserwator zabytków nie zatwierdziła takiej szpicy, ponieważ nie zgadzał się kolor. I już Wam opowiadam.
Tutaj widzicie na zdjęciu, odtworzyłem to według starych zdjęć. Była to szpica na taki daszek do pałacu. I cóż, pani, która miała firmę i zamówiła tą szpicę, przyjechała za parę dni i powiedziała, że pani konserwator nie zatwierdziła, ponieważ kolor nie jest zielony. Na nic były tłumaczenia pani konserwator, że to się pokryje grynszpanem po jakichś 15-20 latach. Grynszpan wydziela się pod wpływem dwutlenku węgla. Jest to dosyć taka silna trucizna. Między innymi za czasów PRL-u była używana jako trutka na szczury. I jak widzicie na zdjęciu, to co miało się wytwarzać ponad 20 lat, wytworzyłem w ciągu 3 dni. W sklepie u nas w miejscowości wykupiłem cały ocet, ponad 40 butelek octu spirytusowego, kredę, zrobiłem mieszaninę, wydzielał się dwutlenek węgla i zawieszona szczelnie sztyca pokryła się po 3 dniach dihydratem miedzi, czyli tym grynszpanem. I teraz powracamy do króla. Banbuła, inaczej ta kula, stoi na królu. Król nieraz był ozdobny, czyli ta podstawa taka mocująca. I król musiał być wykonany z drewna. A było to powiązane z tym, iż kula miała się uratować w trakcie pożaru, bo gdy pożar doszedł do wieżyczki, król miał się upalić i kula miała spaść na ziemię. A było to związane z tym, iż w takich kulach, banbułach przechowywano dokumenty historyczne, takie, które były z przeznaczeniem dla potomnych. Dzieje historyczne naszego kraju były różne, zawsze wybiegano w przyszłość, więc dlatego właśnie takim najbezpieczniejszym miejscem na przechowywanie cennych informacji była właśnie banbuła. Panowie, którzy robili dachy i którzy zamawiali u mnie banbuły, opowiadali mi, że w takich banbułach znajdowano przeróżne rzeczy. Nieprzypadkowo też właśnie taką banbułę nazywa się kapsułą czasu, no i jej otwarcie jest takim jakby wydarzeniem. Przede wszystkim znajdowano dokumenty po łacinie, opisy historyczne miejscowości, opisy historyczne różnych wydarzeń, monety, butelki zalakowane, w których były dokumenty, pierścienie, różne takie powiązane na przykład z jakimś urzędem, ratuszem bądź też z jakąś bazyliką. Przeważnie były to przedmioty, które nie miały jakiejś wartości materialnej, ale właśnie starano się tam schować w tych banbułach opisy historyczne wydarzeń, różne zapiski, takie właśnie, które nie byłyby narażone na zrabowanie, Więc były to powielone informacje, które właśnie z zamysłem były przeznaczone poprzez to, iż kula jest wysoko, niedostępna i tak jak mówiłem wcześniej, była wykonywana z taką trwałością właśnie tą brązowniczą, gdzie miała wytrzymać 200, 300, 400 lat, ponieważ było to z miedzi i wiedziano, że tej kuli nikt przez te lata długie nie będzie otwierał. Też kolejnym takim miejscem, gdzie chowano jakąś informację krótką, ale ścisłą, historyczną, dotyczącą szczególnego miejsca, była ściana tabernakulum. Zasada jest taka i tak się powinno powielać, iż po otwarciu takiej kapsuły czasu należy zachować tamte zapiski, które były, a należy dołożyć nowe informacje. Kolejną istotną rzeczą, dlaczego król był wykonywany z drewna, a nie z żelaza, jest to, iż między żelazem a miedzią wytwarza się ogniwo. Właśnie ci starzy majstrowie nie łączą żelaza z miedzią, ponieważ miedź na styku z żelazem koroduje. Niby wytwarza się tam jakieś napięcie, na tym się nie znam, ale właśnie taka jest zasada. Nie łączymy żelaza z miedzią. Co do montażu banbuły na szczycie. Starzy fachowcy nie używają śrub. Unikają tego, by wiercić kulę. Wszystko cynują, żeby to było szczelne, ale od spodu musi być zrobiony otwór, żeby nie kondensowała się w środku woda, bo jakby kula była szczelnie zamknięta, to po roku, dwóch latach mogłaby się nawet cała wypełnić wodą. Są dosyć duże zmiany temperatur. W zimie potrafi osiągnąć nawet i minus 40, a w lecie potrafi się rozgrzać do wysokiej temperatury, nawet i pod 70-80 stopni. Dawniej jak złocono kulę, wykonywano to poprzez złocenie ogniowe, czyli rozpuszczano w rtęci złoto, następnie pokrywano tą mieszaniną kulę, rtęć wypalano, wyparowywano, a następnie zagniatano przy pomocy takich kamieni, krwawników w głąb materiału. Powłoka była gruba i to złoto trzymało się lata. Kule, które ja wykonywałem i kule złocone możecie zobaczyć m.in. na Bazylice Mariackiej w Gdańsku, gdzieś tam jeszcze we Wrocławiu. Obecnie kule jak się złoci, robi się to na podkładzie niklowym, a potem, żeby to złoto bardziej się trzymało, żeby wytrzymało długie lata, bo tego złota tam się kładzie niewiele, 2 mikrony, pokrywa się to specjalnym lakierem bezbarwnym.
Majstrowie opowiadali mi, iż na kulach bardzo odbiła się pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, ponieważ te kule mają często przestrzeliny. W mojej rodzinnej parafii kula na wieży kościelnej też posiada przestrzeliny, a nie jest wysoka, więc widać je doskonale z dołu. Banbuły przeważnie wykonuje się z blachy miedzianej CUETP R200R, gdzie 200 oznacza, że już przy przyłożeniu siły 200 Nm blacha zaczyna być plastyczna. Wytłoczenie kształtu kuli właśnie z takiej blachy jest łatwe, ale w przypadku, gdzie R będzie wynosiło 240, jest już problem i taką kulę raz robiliśmy we dwóch, czyli na długiej stalce byliśmy spięci pasami i mój pomocnik był tak jakby przylepiony do mnie, do moich pleców, bioder i razem żeśmy tańczyli przez 3 dni. Jak mosiądzu jest kilkadziesiąt rodzajów, miedzi jest kilkanaście rodzajów, jest też miedź CU DHP, która posiada 1% zawartości niklu. Ale zrobię też materiał o miedzi, takiej, która można powiedzieć jest użytkowa i też powiem, dlaczego warto pod łóżkiem mieć ryflowaną, cieniutką blachę miedzianą. Miedź jest bardzo dobrym przewodnikiem, izolatorem, wiedzą też o tym radiesteci, a także fizjoterapeuci, którzy używają miedzi na przykład do poprawy krążenia lub do niwelowania, usuwania różnych bólów. Miedź CUETP R200R, czyli ta najczystsza, jest doskonałym przyjacielem człowieka. Tu widzicie kule, które wykonywałem dla hospicjum. Taka kulka trzymana w dłoni jest doskonałym wskaźnikiem, gdyby coś źle działo się w organizmie i u niektórych osób potrafi się oziębić niżej niż temperatura ciała, a u niektórych osób potrafi się nagrzać nawet i do 40 ponad stopni. Miedź potrafi też być bardzo szkodliwa, trująca, toksyczna, jeżeli jest używana nieumiejętnie. A coś takiego między innymi zaobserwowałem w tych popularnych programach śniadaniowych, gdzie znani, cenieni kucharze gotowali w czystych garnkach miedzianych, gdzie pokarmy zawierające kwasy tłuszczowe reagowały z miedzią, niemal natychmiast wytrącając dihydrat miedzi do pokarmu. Natychmiast wytrącając do pokarmu grynszpan, czyli tą silną truciznę.
Tutaj na zdjęciach widzicie też elementy żelazne. One były dosyć dużej średnicy, prawie pół metra. Ale to też zależy od wykonawcy. Akurat tutaj chcieli ze żelaza. Potem było to pomalowane proszkowo i też wytrzyma długie, długie lata. To były na jakieś tam elementy do jakiegoś pałacu, ale to było prawie 18 lat temu, jak to wykonywałem. Wykonywałem też banbuły do jednej z najwyższych wież ratuszowych w Norwegii. To są właśnie te, ale Norwegowie wiedzieli, że po czasie pokryje się to grynszpanem, więc wymieniono tylko uszkodzone dwie kule, a dwie stare zachowano. Bardzo dziękuję za dotrwanie do końca mojego filmu. Zrobię też materiał o miedzi, o tym, jak ludzie dają się omamić różnym pseudospecjalistom i jak nieświadomie trują siebie i swoje dzieci, używając nieumiejętnie miedzi. A miedź miedzi jest nierówna. Pamiętajcie, CUETP R200R. Bo już CUETP R220, 240, 260 niby ta sama, a już jest inna. Na koniec jeszcze odniosę się do takich teorii, iż banbuły, wieże, sztyce wytwarzały energię. Otóż mistrzowie dekarstwa, z którymi rozmawiałem, nic na ten temat nie wiedzą i nie potwierdzili, by takowo się działo. Jak znajdę czas, opowiem jeszcze o jedynym przeźroczystym metalu, który macie w domu, o złocie. Nie wiem, czy wiecie, ale złoto można tak rozwalcować, tak wyklepać, że będzie przezierne.